PowerPath, krok pierwszy, podejście tysiąc sześćset czterdzieste drugie. Gramy o bilet do kolejnego etapu za... Haha, jak zwykle amerykańską złotówkę. Szaleństwo po prostu. No, dobra, sprawdzę. No niestety. Nic. Kompletnie nic. Dama osiem. Co to za kretyn tak puszujący? No, banderowiec. A i drugi po drugiej stronie. Świetnie. A, pasujemy to. Zobaczymy, co będzie dalej. By mielibyśmy damę, ale ten as na bordzie mógłby nam trochę namieszać. To na drzewo. pięć, sześć, osiem, dziewięć. Gdybyśmy graliśmy i siódemka by spadnęła była, ale tego się nie dowiemy. Dama dziesięć suited to jest taka niezła para. Znaczy w sensie z dużym potencjałem. Pytanie tylko brzmi, czy coś do tego potencjału się zrobi. No jest potencjał, bo mamy i draw do streeta, i mamy top parę. No. Spróbujmy w takim razie zrobić takie coś. No. I zróbmy tak. Jak będzie chciał, to zagra. Nie zagra. To postawiłbym ile bądź, to i tak by nie zagrał. Odpuszczamy. I chyba dobrze zrobiliśmy. Mielibyśmy najniższą parę. Mm. I byśmy przerżnęliśmy. Mamy jeden na jednego. Wyjątkowo <clears throat> para. Mamy parę szóstek. W heads-upie to jest całkiem sporo, ale ja sobie poczekam. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Dziewiątka wynika. I druga dziewiątka. To zagrajmy za trzydzieści i sprawdźmy, co on zrobi. Nic nie zrobi.
Dama cztery to jest w zasadzie do dupy karta. Ale zobaczymy. O, właśnie. O to mi chodziło, że wszystko się może wydarzyć. I masz za pulę. I dwa asy. To teraz zagraj za wszystko. No i bardzo dobrze. PokerStars jak zwykle. No właśnie, to nie keszówka, więc tutaj to oprogramowanie albo nie jest w ogóle podkręcone, albo jest niewiele podkręcone, bo to, co się dzieje na keszówkach, jak obserwowałem, co prawda pobieżnie, ale jednak, no to to jest po prostu masakra. To, co oni odwalają. O co chodzi? No, przyjdzie pora, to zrobię filmik na ten temat. Najpierw muszę się temu dokładniej przyjrzeć, a potem trochę pograć, żeby zebrać odpowiednią ilość doświadczenia. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli dupa, nic nie mamy. Natomiast szóstka i walet dają, dają streeta. Na razie mamy sporą przewagę, więc jak nie będziemy się wygłupiali, no to jest spora szansa, że, że w końcu trafimy na taki moment, w którym będziemy mogli zaszaleć i wygrać oczywiście. No tutaj czy on ma damę? Nie wiem. Czy ma szóstkę? Też nie wiem, ale ja nie mam nic. No, teraz to mam dopiero kartę. Sobie pozwolę sobie odpuścić. No, teraz trochę lepiej. Trójka jest. Zaczyna się robić draw do streeta i do koloru. Mamy siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Za pulę gramy. Nie chce się skusić. Cały czas czeka na coś takiego odpowiedniego.
Nie dołożę ci jeszcze osiemdziesięciu. To nie ma sensu. Przynajmniej z mojego punktu widzenia. Zobaczmy. Słabo. siedem, osiem, dama. Ni w pięć, ni w dziewięć. Nic z tego nie poukładamy. Dwie siódemki. Hmm. Nic z tego nie ułożymy. W końcu to przegram. Przez takie kunktatorstwo. Własne znaczy się. Mamy waleta. Mamy szóstkę. No to dawaj. Nie skusi się. Dopóki nie będzie takiej sytuacji, tak wygląda mi na takiego zawodnika, który, co ja rozumiem doskonale, sam chyba jestem w tym typie. Dopóki nie będzie miał e, karty, którą uzna za silną, to nie będzie się pakował w żadne e, oliny i temu podobne. A na razie tak się układa, że jak ja mam silną, to on ma prawdopodobnie słabą. Efekt tego jest taki, że, że nie wchodzi w... O! Zdecydował się jednak. No właśnie mamy taką sytuację. On uznał, że ma silną kartę, bo ma parę. I w ten oto sposób zdobyliśmy bilet do kolejnego etapu PowerPath. Och, jak się cieszę.